Import. Import towarów do Polski stanowi kluczowy element strategii rozwoju ekonomicznego, umożliwiając dostęp do globalnych rynków i innowacyjnych technologii. Dzięki importowi polskie przedsiębiorstwa mogą korzystać z najnowszych osiągnięć i rozwiązań technologicznych, które są niezbędne do utrzymania konkurencyjności na rynku międzynarodowym. Import umożliwia także dywersyfikację dostaw i zmniejszenie zależności od lokalnych źródeł surowców, co jest szczególnie ważne w kontekście zmiennych warunków rynkowych. Polska, importując produkty wysokiej jakości, przyczynia się do podnoszenia standardów konsumenckich i zapewnienia szerokiego dostępu do różnorodnych produktów. Zarządzanie procesem importu wymaga jednak precyzyjnej analizy trendów rynkowych, negocjacji handlowych oraz zrozumienia regulacji międzynarodowych, co jest wyzwaniem dla polskich regulatorów i przedsiębiorców.